Siemaneczko, witam Was kochani serdecznie. Tutaj Irokez z tej strony i dawno nie było, ale w końcu moje przemyślenia, bo to co się teraz dzieje, ile dostaję telefonów, pytań, no oczywiście na różnego rodzaju tematy, ale głównym teraz wiodącym tematem to są wybory. Wybory w Polsce, czyli na kogo głosować, nie ma na kogo głosować, ale pójdę, żeby spełnić swój obowiązek. Większej głupoty, kochani, nie słyszałem. Weźcie pod uwagę jedną rzecz. Od 89. Nieważne na kogo zagłosujecie, głosujecie na system. Jak to może być, że idziecie na wybory i moim zdaniem jeden z najważniejszych dokumentów, jaki po prostu powinien istnieć, oddajecie krzyżyk, czyli bez swojego podpisu, bez parafki, czy w jakimkolwiek urzędzie to by wam przeszło, po prostu X, załóżmy, przy umowie z bankiem a propos kredytu stawiam X, no i mam odhaczone, że ja to ja. Słuchajcie, takie X-y to można sobie robić na lewo, prawo, no i system z tego się jak najbardziej cieszy. Robią nam przedstawienie do Goi. <clears throat> Znaczy my, część ludzi, o może w ten sposób, żeby tutaj nie obrazić, ale część ludzi postępuje tak, że no, ma wbity ten patriotyzm do serca, że trzeba iść na wybory, no bo system nam tam wtłukł. Jak system mówi, że trzeba iść na wybory, trzeba głosować, to co powinniśmy zrobić? Automatycznie pokazać im faka. Zrobię dokładnie po prostu na odwrót, czyli nigdzie nie idę. Ja od wielu lat nie uczestniczę po prostu w tym przedstawieniu, bo doskonale wiem, czy teraz się podniecają, czy wygra PiS, Konfederacja mniejsze zło, nie wiem, może jakiś inny twór, PO, bądź niezależni ludzie, którzy teraz pchają się do koryta, pchają się do tak naprawdę do tego po prostu cyrku. Każdy, który uczestniczy w tym właśnie cyrku dla mnie, no ale niestety moim zdaniem nie da się w ten sposób w tym kraju kompletnie zmienić nic, ponieważ i tak wygrają ci, co mają wygrać. I zwróćcie uwagę, raz wygrywa PiS, raz wygrywa PO, raz wygrywał kiedyś AWS. Wszyscy wierzyli, że kurwa, jak wygra AWS, to wszystko się po prostu zmieni. No i gówno się zmieniło. Teraz tą rolę właśnie odgrywa Konfederacja. Ludzie myślą, że w końcu jest to partia, która mądrze mówi. No oczywiście oni przed wyborami mądrze mówią. Za chwilę będzie 2000 zł plus, wszystko będziemy dostawać za darmo. Emeryci to już mają Eldorado, 13, 14, 15, 18, po prostu full wypas, pełna opcja. I teraz tak, co by nie było, tak czy siak, wygrają dokładnie ci, co mają wygrać i zrealizują dokładnie ten plan, który mają zrealizować. Ani nic mniej, ani nic po prostu więcej. A my dajemy się po prostu wciągać w tą gierkę i łudzimy się tym, że mamy jakikolwiek wybór, chociaż tego wyboru w ogóle nie ma. No i tak to przedstawienie kukiełkowe na tej scenie po prostu trwa i trwa. Jest teraz też pewna grupa ludzi, antysystemowców. Tak jak ostatnio oglądałem nagranie a propos Kołodziejczaka i Agrounii, jednak się wciśnie do koryta, jednak gdzieś tam sprzeda te swoje Wartości nie, bo moim zdaniem to on ich akurat nie ma, ale gdzieś, nie wiem, przekonania, to co mówił, wiecie, no piękne rzeczy się opowiada, a potem dobra, no i tak idę do polityki. Część alternatywy też się tam wybiera, czyli automatycznie pokazują nam tak naprawdę po czyjej stoją stronie. No i tutaj każdy, kto myśli, każdy, kto jest naprawdę, który obserwuje i wyciąga wnioski, dawno te wnioski powinien wyciągnąć i powiedzieć: wybory nie, dziękuję, nie idę, bo to nie jest żaden po prostu wybór. Słuchajcie, wyobraźcie sobie sytuację, w której na wybory by nie przyszedł nikt. Kompletnie po prostu nikt. No to by było ciekawe, albo dopilnować tych wyborów, stanąć przed tymi właśnie komisjami wielkimi wyborczymi. No, zaczynają się i będą się dziać teraz cyrki, jak przed każdymi wyborami, czyli kiełbasa wyborcza, a po wyborach no trudno, albo myślenie, no ci nas okradają więcej, ci nas okradają mniej. Słuchajcie, tłumaczyć to sobie można na różnego rodzaju sposoby. Moim zdaniem nie oddanie głosu, czyli nie pójście tam w ogóle, jest tak naprawdę chyba największym patriotyczną rzeczą, którą w tej sytuacji możemy zrobić. To tak jakbyśmy głosowali na swoich oprawców, tak? Czy ten kat jest lepszy, czy ten kat jest lepszy, czy ten mi przytnie głowę tutaj, czy on trafi w szyję. Tak czy siak cię zabije, bo po to jest właśnie kat. Słuchajcie, jestem w drodze do Austrii, do Wiednia. Spotykam się właśnie z Polonią, którą pozdrawiam z całego serducha. Jeśli ktoś jest właśnie z Austrii, z Wiednia, zapraszam do kontaktu. Plus 48 530 70 70 20. W ten sposób możecie się ze mną skontaktować, albo napiszcie, nie wiem, w komentarzach, roześlijcie to nagranie dalej. Niech ludzie w końcu się dowiedzą, że wybory to nie jest tędy droga. Od 89 jest non-stop to samo. Tylko i wyłącznie ludzie, którzy wyciągają wnioski, mogą coś zmienić. Więc jeśli ty się jeszcze zastanawiasz, czy iść, czy zagłosować, zastanów się tak naprawdę nad tym, co powiedziałem. Pozdrawiam was z całego serducha, trzymajcie się, na razie i do następnego. Hej!